W zadaniu czternastym musimy obliczyć wartość wielomianu w od x dla argumentu x równego minus dwa. Zadanie to jest analogiczne do zadania dziewiątego i postąpimy tutaj w taki sam sposób jak w tamtym zadaniu, mianowicie podstawimy pod każdego x we wzorze na wielomian w od x minus dwójkę. Czyli zamiast każdego x piszemy minus dwójkę i obliczymy w ten sposób wartość wielomianu dla tego argumentu x równego minus dwa. Czyli napiszmy sobie w od minus dwóch równa się, no i teraz podstawiamy pod każdego x minus dwójkę, czyli dwa razy x do czwartej, czyli minus dwa do czwartej, minus pięć razy x kwadrat, czyli razy minus dwa do drugiej, plus trzy razy x, czyli razy minus dwa i jeszcze na końcu minus dwa. No i obliczamy teraz tą wartość liczbową. Mamy kolejno dwa razy minus dwa do czwartej, czyli szesnaście, minus pięć razy minus dwa do kwadratu, czyli razy cztery, plus trzy razy minus dwa, czyli minus sześć i jeszcze minus dwa. No i liczymy dalej. dwa razy szesnaście to jest trzydzieści dwa, minus dwadzieścia, minus sześć i minus dwa, czyli ostatecznie otrzymujemy wynik cztery. Zatem odpowiedzią w zadaniu czternastym jest odpowiedź B.